Prorok Izajasz jest jednym z proroków nazywanym prorok, prorokiem wielkim, prorokiem większym niż pozostali, pozostali prorocy, dlatego że bezpośrednio, nie bezpośrednio jak Jan Chrzciciel, ale zapowiadał mesjańskość Jezusa. Jeśli chodzi o rodzaj proroka, jakim on był w swoim powołaniu, to różnił się nieco od proroków Starego Przymierza, takich jak Samuel chociażby, albo prorok, albo Mojżesz, który też, czy Ezechiel, czy Elizeusz, którzy bardziej chodzili w znakach, cudach mocy i słyszeli głos Pański i ogłaszali Pańskie wyroki. Prorok Izajasz był prorokiem bardziej mistycznym, wizjonerskim, prorokiem większym, który zapowiadał Syna Bożego i on nie tyle słyszał głos Boży, co bardziej jako prorok wizjonerski widział chwałę Bożą, chwałę Boga, którego określał jako Kadosz, czyli ten taki, który jest święty, który, o którym mówił, że jest przepaść między Stwórcą a stworzeniem, że Bóg jest święty, oddzielony i takiego Boga w Chrystusie też zapowiadał. Jednocześnie mówił, że ten Bóg, Mesjasz, który przychodzi, będzie Mesjaszem, pomimo że Bóg jest, jest przepaść między stworzeniem a Stwórcą, że Bóg jest święty, to przyjdzie Bóg w Chrystusie Jezusie, który będzie Emmanuelem, czyli Bogiem z nami, czyli bliski człowiekowi. I dzisiejsza zapowiedź tego proroka, którym, o którym, o Mesjaszu, o którym czytamy, że przyjdzie jakiś sługa, którego sam Bóg podtrzymuje, wybrany, w którym Pan Bóg ma upodobanie. I prorok Izajasz zapowiada, że będzie to Bóg bliski i będzie to Bóg w człowieku, jakiś sługa, który będzie bardzo łagodny, który będzie głosił wolność, który będzie głosił wolność z ucisku, który będzie wypuszczał więźniów na wolność, który będzie wypuszczał z więzienia więźniów i będzie otwierał oczy niewidomych, ale będzie to robił w sposób, który będzie dźwigał lud znękany i potrzebujący pasterza. I tym sługą właśnie miał okazać się Pan Jezus, który trzciny nadłamane nie złamie, tlącego się knotka nie ugasi. Z tym, z tą nadłamaną trzciną to, to jest odwołanie do, jakby do obrazu sądowego.
Kiedy diabeł, oskarżyciel człowieka, i, i Biblia mówi, że diabeł jest oskarżycielem człowieka i diabeł chce zniszczyć każdego z nas. Jego takim planem misternym już od samego początku było zniszczyć człowieka z zazdrości, bo Biblia mówi, że śmierć i choroba i grzech przyszły na świat przez jego zawiść. Diabeł jest tak zazdrosny o twoje życie, o twoje zdrowie, o, o tym, że o twoje wybranie, powołanie, że na każdym kroku myśli i planuje i ze, wraz ze swoimi aniołami, ze, ze swoimi demonami jak wąż. W jego planie jest zniszczyć twoje życie jako istota duchowa, inteligentna. Chce, chce zniszczyć ciebie duchowo, najpierw odciągnąć cię od źródła. Kiedy widzimy w raju, jak diabeł sprytnie podchodzi do Ewy, to pierwsze, co on robi, to chce zniszczyć obraz Boga w tobie, żebyś ty myślał, że Bóg jest oddzielony, ale w taki sposób, że On jest daleki, że On nie interesuje się twoim życiem, że chce najlepiej to, żeby ci tylko wszystkiego zabronił, że nic nie możesz. I widzimy to bardzo dobrze w raju, kiedy podchodzi do Ewy i nadużywa Bożego Słowa i mówi, czy to prawda, że, że Bóg zabronił wam jeść owocu ze wszystkich tych drzew, które są w raju? I, i to był jego taki sprytny, wężowaty jad, wężowaty podtekst, którym miał, który, którego celem było samo w sobie, żeby Ewa patrzyła na Boga jako kogoś, kto tylko zabrania, kto tylko odsuwa ciebie od wszelkich dóbr, kto najlepiej, e, kto najlepiej patrzy na ciebie jako ten sędzia, który karze, który chce zniszczyć twoje życie, który chce odebrać ci wszelkie dobra, albo zabronić, albo żebyś był taki, taki skazany na samego siebie. I często wielu w nas w Kościele i w rodzinach naszych, kiedy przyjrzymy się życiu naszych bliskich, naszych znajomych, kiedy przyjrzymy się życiu i środowiskach, w których żyjemy, tak to wygląda. Ludzie tak mówią: Bóg jest zły, Bóg zesłał na mnie tą chorobę, Bóg e, sprawił, że miałem wypadek, Bóg sprawił, że mi się nie udało, nie powiodło, Bóg mnie przeklina, Bóg mówi, że do niczego się nie nadaje, kara boska mnie spotkała. Dzieci uczymy od samego początku, nie, nie mów tak brzydko, bo ci Bozia język urwie. I takiego Boga, Realizujemy wtedy plan tego podstępnego, jadowitego węża, który chce zwypaczyć i zniszczyć ten Boży obraz Bożego Syna Jezusa i Boga jako tego sędziego z brodą na niebie karzącego. I często, kiedy nie znamy Słowa Bożego, kiedy nie znamy swojej tożsamości duchowej, kim jesteśmy w Chrystusie, bardzo często ten obraz udaje mu się w naszych sercach zniekształcić obraz Boga. I kiedy będziemy mieli zniekształcony obraz Boga, to druga rzecz, która mu się udaje w jego planie, to jest właśnie to odcięcie od źródła. No bo kiedy jesteś oskarżany, bo ci się coś nie udało, albo ze słabości popełniłeś grzech, no to co dalej? Spowiedź? Niektórzy do sakramentów, do sakramentu spowiedzi może latami nie chcą przystępować. No bo tutaj taki trybunał, nie? Jeszcze tutaj młotka sędziowskiego brakuje, żeby powiedzieć: uderzam skazany na piekło. I Chrystus, zapowiadany przez Izajasza, mówi, że ten sługa właśnie nie, nie złamie trzciny nadłamanej, że będzie się wstawiał za człowiekiem jako obrońca, jako rzecznik człowieka i jako adwokat. No to skoro diabeł i inni ludzie przedstawiają nam Boga jako sędziego, no to Chrystus mówi prawdę, przychodzi z prawdą o nas samych, że Bóg umiłował świat i dał swojego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. I zapowiada, że nie chce śmierci grzesznika, ale żeby się nawrócił i miał życie. I Bóg nikogo z nas nie chce potępić. Bóg nie chce oskarżać cię przywilejem i właściwością oskarżyciela i funkcją oskarżyciela na sprawie sądowej, funkcję biblijną, funkcję, która, o której Biblia mówi, właśnie ma zły duch diabeł. Biblia mówi, diabeł, oskarżyciel, krąży wokół każdego z nas, żeby pożreć nas, żeby przyłapać nas na błędzie i żeby nas zdołować i zabrać nam nadzieję, że chociażbyśmy upadli raz, drugi, trzeci, już nie ma Nas ratunku. A Jezus przychodzi i mówi do Piotra, kiedy jest spytany, ile razy ma przebaczać, mówi, że siedemdziesiąt siedem razy przebaczać, czyli ta liczba siedemdziesiąt siedem mówi nieskończoność. I taki Bóg, taki Jezus przychodzi dzisiaj do ciebie w Duchu Świętym. I Izajasz tutaj takie ważne słowa mówi. Oto mój sługa, którego podtrzymuję, wybrany mój, w którym mam upodobanie i sprawiłem, że duch mój spoczął i on że przyniesie narodom prawo. Przecież Mojżesz już dostał prawo i naród wybrany dostał już prawo, dziesięć przykazań na Synaju. No to jeszcze jakie prawo? Właśnie prawo za sprawą tego Ducha Świętego, który jako gołębica zstąpił na Jezusa i w Ewangelii, w której dzisiaj czytamy z okazji Chrztu Pańskiego, ten Duch, on już był na Jezusie, on z Ducha Świętego został zrodzony, z Ojca został zrodzony za sprawą Ducha Świętego. I ta scena, kiedy Jan ochrzcił Jezusa i Jezus wyszedł z wód Jordanu, gdzie niebo się otwarło, ta scena pokazała nie Jezusowi, że On jest wybranym. Jezus wiedział to już od początku. Ta scena i głos Ojca była, była świadectwem tego, że Ojciec, żeby pokazać ludowi, że Ojciec wybrał Mesjasza, wybrał swojego Syna i że to ten Jezus jest tym wybranym, którego, na, którego, na którym spoczywa ten duch. I tym sposobem ewangelista dzisiaj wypełnia tą zapowiedź Izajasza o tym wybranym słudze, którego podtrzymuje Bóg i na którym Duch, Duch Boży spoczywa. Po co nam Duch Święty? Po co, po co Jezusowi, po co Jezus ukazał się i po co był ten głos Ojca, żeby pokazać temu ludowi, że Duch Boży spoczywa na Jezusie? Po to, że Żydzi, którzy patrzyli i wierzący wszyscy, którzy patrzyli dookoła, mieli takie myślenie, że przyjdzie władca polityczny, który wyzwoli spod panowania rzymskiego ich wszystkich. Ale to wszystko, co miało się wydarzyć w związku z przyjściem Jezusa, to nie miała być zbrojna akcja, tylko miała być akcja duchowa, czysto Duchowa. I święty Paweł, kiedy później w Nowym Testamencie w listach mówi o walce duchowej, którą toczą chrześcijanie, właśnie ze złym duchem, powie: oręż waszego bojowania nie jest cielesny. Jak często w naszych środowiskach, w naszych rodzinach, kiedy, kiedy ktoś ubliży nam, kiedy ktoś uderzy nas, kiedy ktoś krzywdzi nas, gdzie doświadczamy w, w rodzinach nawet przemocy, kiedy doświadczamy w kościele, nawet w parafiach przemocy, czy tych wszystkich wykorzystywań seksualnych, o których tak jest głośno, czy widzimy nieraz w mediach, że ktoś kogoś skrzywdził, ktoś kogoś zabił, czy, czy nawet ktoś z zawiści, zazdrości, zazdrości nam, chce nam odebrać dobra, czy kłócimy się o majątki, o, o różne, e, o różne sprawy spadkowe w sądzie, występujemy w sądach. Zobaczmy, jak bardzo przywiązani często jesteśmy do tego, żeby kłócić się w sposób cielesny. To jest moje, to jest moje, tu nie wchodź, tego nie ruszaj, a jeżeli przekroczysz ten, tą granicę, to najlepiej zabiję cię albo życzę ci wszystkiego najgorszego. Duch Boży, którego Jezus udziela nam, bo taki był Jego cel, po to Bóg Ojciec przemówił do ludu, że to jest mój wybrany, na którym spoczął duch i głos odezwał się, to jest mój syn umiłowany, żeby zapowiedzieć dalszą część i rozwój Kościoła, że ten sam Jezus namaszczony duchem pośle tego samego ducha do wszystkich, którzy będą mu posłuszni i którzy uwierzą Jego wieści. I Piotr, kiedy przemawiał w domu Korneliusza, w dzisiejszym drugim czytaniu mówi coś takiego. Przekonuje się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Posłał swe słowo synom Izraela, zwiastując im pokój przez Jezusa Chrystusa. On to jest Panem wszystkich. Wiecie, co się działo w całej Judei, począwszy od Galilei po chrzcie, który głosił Jan. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. I naród żydowski, który oczekiwał Mesjasza, Uważał siebie za tego wybranego, tego, tego, który sprawuje jurysdykcję duchową nad całością. I uwierzcie mi, że jak przeczytamy Pismo Święte, to nie było im na rękę, że przyszedł ktoś, kto im trochę namieszał, bo zrobił taką rewolucję i taką rewolucję mocą Ducha Świętego zrobił właśnie Pan Jezus. Bo kiedy przychodzi do ciebie Duch Święty i przyjmiesz Go, przyjmiesz Ewangelię, i może zdarzyło wam się, może nie jedno z nas może tutaj zaświadczyć, że kiedy przyszedł Duch Święty, to życie już tutaj nie wygląda tak samo jak do tej pory. I dzisiaj na tym spotkaniu chcę, bardzo pragnę i mogę powiedzieć, że pragnę wraz z Duchem Świętym, żebyś nie uważał siebie za kogoś, kto nic nie znaczy albo znaczy mniej niż ktoś inny. Ale może też patrzysz na swojego brata, siostrę, albo może patrzysz na kogoś, kto w ogóle nie chodzi do kościoła, nie przyjmuje sakramentów. Może trwa w grzechu ciężkim, śmiertelnym, może wiesz o nim wiele zła i zły duch chce nie tylko ciebie oskarżyć, ale chce oskarżyć w twoich oczach tego brata, który może jeszcze nawet nie jest twoim bratem, bo go nie uznajesz za brata. I dzisiaj Duch Święty, który jest obecny w Eucharystii, który jest obecny w nas samych, jako wierzących ochrzczonych, chce przyjść do ciebie i uzdrawiać te wszystkie relacje, żebyś powtórzył za świętym Piotrem, który powiedział, jeszcze raz to przeczytam. Przekonuję się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Tu nie chodzi o taką bojaźń, żebyś się trząsł przed Bogiem, jak przed tym sędzią, ale szacunek, który prowadzi do przyjęcia daru zbawienia, przyjęcia Ducha Świętego i Jego miłości, który dzisiaj będzie działał też w sercach naszych podczas tego uwielbienia i przez, podczas tej modlitwy. Kto był ostatnio? Czy ktoś był ostatnio na miesiąc temu? Jedna osoba, dwie osoby, trzy. Pomodlimy się teraz, uwielbimy Pana Boga i wzbudź w sobie teraz w sercu takie pragnienie. Spójrz na swoje życie, Spójrz na siebie, spójrz na jak twoje życie może wygląda teraz, może jak wyglądało dotychczas. Spójrz, jaki nosisz obraz Boga w sobie, Ojca, jaki nosisz obraz Jezusa w sobie. Co ty myślisz o sobie? Zbadaj swoje życie teraz, swoją, swoje myśli. Jak ty myślisz o sobie, kim jesteś? Czy potępiasz się? Czy dotychczas nie myślałeś o sobie źle, że jesteś nikim, że może wiele ci brakuje, że nie, nie uda ci się, że Bóg patrzy na ciebie, grozi ci palcem, że może będziesz potępiony. Ja chcę dzisiaj tobie ogłosić prawdę, to co Ojciec powiedział o Jezusie. Ten jest mój Syn umiłowany. Ta jest moją córką ukochaną. I chcę bardzo mocno, żeby dzisiaj podczas dzisiejszego uwielbienia i, i tego głoszenia i tych modlitw, chcę, żebyście wszyscy, jak tu jesteście, doświadczyli głębokiej miłości Ojca w Duchu Świętym, która doprowadzi was do relacji z Nim i żebyście przez Ducha Świętego doświadczyli najpierw, żeby Bóg uleczył ten obraz w naszych sercach, w moim, w Twoim, ale pragnę też, żeby przemieniał serca i umysły nas wszystkich, żebyśmy w innych tych ludziach może, którzy są, wydają się nam gorsi od nas, żyją w grzechach, a może im się powodzi po ziemsku, może mają dużo pieniędzy. Chcę, żebyśmy zrozumieli dzisiaj nie sami, tylko mocą Ducha Świętego, że naprawdę Bóg nie ma względu na osoby. Widziałem na własne oczy, kiedy nawracali się ludzie i przychodzili do Jezusa błagać i zostawił przy ołtarzu pistolet. Powiedział, że kończy z tym, kończy z mafią, kończy z tym życiem. Widziałem satanistów obwiązanych kajdankami, różnymi krzyżami, gwiazdami, pentagramami, którzy pod wpływem modlitwy, mocy Ducha Świętego, głoszonego słowa zostawiali te wszystkie łańcuchy. I ta wolność przyszła przy jednej modlitwie, podczas jednego głoszenia. Dlatego, że może całe życie swoje byli traktowani, nikt ich nie docenił, bo nie miał za co, bo nie zasłużyli sobie, a Bóg przyjechali na mszę i w jednej, w jednym momencie doświadczyli Bożej miłości, która przemieniła całe ich życie i teraz dają się o tym świadectwo.
Wołajmy do Ducha Świętego o tą przemianę, o to, żeby to On nie naszą siłą, ale Jego siłą przemieniał nasze serca, wlewał w nasze serca głęboką miłość, wołał nas do głębokiej relacji z sobą. Nieustannie wołał w naszych sercach, mówił do naszych serc. Jesteś moim synem umiłowanym, jesteś moją córką umiłowaną. Otwórz się teraz na dar Ducha Świętego, na Jego miłość i powiedz: Panie, przebaczam sobie, przebaczam innym, którzy mnie skrzywdzili i pragnę dzisiaj nowego życia i pragnę obfitego wylania Ducha Świętego.
Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Panie Jezu, prosimy Cię, prosimy Cię za te wszystkie obecne tu osoby. Duchu Święty, przyjdź i tchnij w każdą obecną tu osobę. W imieniu Jezusa Chrystusa wyrzekamy się wszelkiego złego ducha, wszelkiego ducha, który jest wrogiem naszego zbawienia, wszelkiego ducha ojca kłamstwa, który zniekształca w naszych sercach, w naszych głowach obraz Ojca, który jest dobry. I dzisiaj Jezus chce Ci powiedzieć, że bez względu na to, może jaki nosiłeś obraz Ojca, bez względu na to, jaki był Twój ojciec, rodzony ojciec, bez względu na to, jakiej doświadczyłeś krzywdy może w rodzinie, jakiejś przemocy albo e, jakiegoś złamania, Jezus chce przyjść dzisiaj do Ciebie i powiedzieć Ci, że On nie potępia Ciebie, On nie chce Ciebie złamać. On chce przyjść do Ciebie i uwolnić Cię. Jeżeli czujesz się uciskany, czujesz się jak, czujesz się jeńcem, któremu zostało zabrane nie tylko życie, ale zostałeś ograbiony z majątku. Może zostałeś ograbiony z małżeństwa, z relacji. Może zostałeś ograbiony z dzieci. Może odebrano ci prawo do tych dzieci, albo ktoś nie chce, żeby, żebyś miał, spotykał się ze swoimi dziećmi. W imię Jezusa ja ogłaszam nowe życie w twoim sercu. Ogłaszam wolność, zupełną wolność. Przyjdź, Panie, do tych wszystkich osób, które potrzebują dzisiaj zrozumieć i usłyszeć słowo: jestem, jesteś umiłowanym synem moim. Jesteś kochaną, jesteś umiłowaną córką moją. Panie, dotykaj każdej tu obecnej osoby, mężczyzny i kobiety. Ty nie masz względu na osoby i dzisiaj chcesz szczególnie przyjść, przebaczyć, uzdrowić, przemienić, abyśmy wszyscy, jak tu jesteśmy przed Tobą, doświadczyli Twojej miłości i bliskości. Przyjdź, Duchu Święty. Nie mocą moją, ale mocą Ducha Świętego. Jeżeli Twoje życie wydawało Ci się, że jest do góry nogami, albo jest, że potrzebujesz rwać piony po prostu, żeby wszystko się zmieniło, to wołaj dzisiaj do Jezusa. Powiedz: Panie, pomóż mi. Panie, wkrocz w moje życie. Jezu, wierzę tylko Tobie, wierzę tylko w Twoją łaskę. Nie chcę polegać na ludzkim, nie chcę polegać na tym, co sobie wymyśliłem. Panie, przyjdź i przemień plany, zmień mnie, zmień moje serce.